Halo, dzień dobry. Dzisiaj wszystko na temat duchów w Don't Starve Together. Temat może się wydawać niestandardowy, ale zapewniam Was, że duch może często namieszać więcej niż sam gracz. A zatem, nie uwierzycie, ale aby zamienić się w ducha, trzeba umrzeć. Gracz porusza się wtedy wolniej o 40%, ale w zamian lata, co pozwala nam na przykład odkrywać ocean, co jednak nie zapisuje się na mapie gracza. Co ciekawe, duchy nie mogą wykonywać tak zwanego void walkingu w jaskiniach, czyli biegania po tej przestrzeni. Obecność ducha na serwerze negatywnie wpływa na poczytalność wszystkich graczy o 3,3 punkta na minutę, przy czym efekt ten nie stakuje się, wbrew angielskiej wiki. Gdy wszyscy gracze umrą, odpali się 120-sekundowy timer, który to odlicza do zrestartowania serwera, czyli utraty świata i to takiego permanentnego. Jeśli się to stanie, już jest nie do odratowania, jeśli nie macie backupa. Jeśli jesteście o tyci włos od kamienia wskrzeszenia, niech host wyłączy i włączy serwer. Po wejściu dostaniecie całe nowe aż 180 sekund na odratowanie sytuacji. Da się wyłączyć w ustawieniach świata ten timer. Warto też, myślę, wspomnieć, że jeśli gracie w trybie Wilderness, gracz po śmierci nie zamienia się w ducha, a respi się w losowym miejscu świata z nową postacią. W trybie Endless nie ma motywu z resetem świata, bo każdy gracz może się wskrzesić dowolną ilość razy przy startowym portalu, co jednak będzie was kosztować maksymalne życie. Jeśli interesuje was bardziej motyw wskrzeszania od trollowania, polecam film w opisie. Gdy jest się duchem, otoczenie nie może wam niczego zrobić, ale w otoczeniu możecie całkiem sporo. Duchy posiadają mechanikę nawiedzania, która to pozwala nam wchodzić w interakcję z praktycznie całym światem, poza małymi wyjątkami. Na ogół ta interakcja ogranicza się do świecenia, ale w grze jest ponad 30 rzeczy lub mobów, których nawiedzenie przyniesie znacznie ciekawszy skutek. A zatem duch może świecić dupą, tropić ślady koalefanta, transformować psy i pszczoły, co przy okazji je leczy i powoduje panikę, zmieniać drop pająków 100% na dupę pająka po nawiedzeniu, zmieniać kolor dziko rosnących grzybów, ładować świńskie pochodnie i spawnować strażników, transformować wszystkie świniaki w świniołaki, przemieniać kwiaty w ich koszmarne wersje, tak samo płatki kwiatów. Nawiedzając lodowy amulet delikatnie schłodzić całe otoczenie, nawiedzając lodową laskę przymrozić całe otoczenie, nie zużywa to laski, przemieniać schematy na inne, nie dotyczy niestety schematów z bossów, wysadzać komary, przyspieszać rozwój skalnych homarów, co niestety działa dosyć wolno, teleportować obiekty fioletową laską, zużywa to laskę, tworzyć gwiazdy, to też zużywa laskę, gasić gwiazdy, duży potencjał do trollowania, dekonstruować obiekty, też zużywa laskę, tworzyć balony, odrobinę rozpalać ogniska, gasić cieniste latarnie, tworzyć drzewców obu typów, grać na jednoosobowej orkiestrze, co niestety ma dosyć krótki skutek, ścinać drzewa, Otwierać tumbleweedy, przemieniać mięsa w ich koszmarne odpowiedniki, trollować lurplanta, zamrażać tulecytowego strażnika, trollować Abigail,
Poczęstuj się. Nie dla psa!
poruszać jagódkami, otwierać oczy ściętym głowom, wyjątkowo masakryczne, trollować króla świń, stworzyć legion duchów, przyzwać królową pająków z trzeciopoziomowego kokonu i ogólnie trollować każde możliwe stworzenie konstant nie będące bossem. Czasami po nawiedzeniu zaczynają one panikować, świecić, gracz może nawiedzić cel ponownie, gdy przestanie on błyszczeć. Jako ciekawostkę dorzucę, że Woody posiada dla każdej przemiany osobnego ducha, co jest przekomiczne. Gdy gracz w czasie wskrzeszania zostanie popchnięty, ruch ten dość zabawnie się buguje. W opisie znajdziecie artykuł z angielskiej wiki, bez której tego odcinka by nie było, choć przyznaję, że sporo opisanych tam mechanik i ciekawostek jest albo nieaktualne, albo nie udało mi się ich odtworzyć, albo jak w przypadku drzewców i szansy 1 na 1000, zaufałem na ślepo i ten drzewiec tam już był. Podziękowania również dla Jamesa Bagetta, od którego kilka mechanik również podebrałem. Dziękuję za oglądanie i cześć!